Gdzieś w głębi kraju jest zakład, w którym toczy się nasza historia. Nieważne, co produkuje. Ważne, jak daje sobie radę w trudnych czasach kapitalizmu.
Halo? Halo? Pani mówi głośniej! Ko? Smółko! Dobrze, niech wejdzie. A ten tu po co to przylazł?
Dzień dobry, panie dyrektorze. Proszę, mam tu coś dla pana.
Co pana tu sprowadza? Co to jest?
To jest podanie o rozwiązanie umowy o pracę.
Słucham?
Tak, znalazłem inną pracę.
Pan?
Ja. Tania siła robocza rozchodzi się na rynku jak świeże bułeczki. Od jutra będę szeregowym pracownikiem dyskontu spożywczego Stonka.
Idzie pan do Stonki? Pan żartuje chyba. Do Stonki? Panie Smółka, wie pan, co tam pana czeka? Nieludzki wyzysk. Nadgodziny, za które panu nikt nie zapłaci. Bezinteresowna pogarda ze strony przełożonych. Będzie pan nosił ciężary dziesięciokrotnie przekraczające już i tak wyśrubowane normy. I to wszystko za co? Za grosze.
Tak? Wiem o tym wszystkim doskonale, a i tak uważam przejście moje do Stonki za gigantyczny skok w stronę dobrobytu i awans społeczny. Obliczyłem sobie, że będę tam zarabiał grosze, ale i tak 3 razy więcej niż u nas. A i tak za 3 razy mniejszą pracę. A poza tym szansa do życia 50 tam jest 18 razy większa niż tutaj. Odchodzę.
Widzę, że dla pieniędzy, dla tych paru grosików jest pan w stanie zrobić wszystko. Nieładnie. Nawet zdradzić naszą fabryczną rodzinę. I mnie, swojego surowego, tak, ale i sprawiedliwego ojca dyrektora. Nieładnie, panie Smółko. Tak się nie robi. Pomyślał pan o tym, że przecież ta nasza fabryka wychowała pana, wykarmiła, wypieściła, ubrała pana. A pan chce ją teraz tak, ot tak po prostu porzucić. A co z pana maszyną? Z pana ukochaną takareczką? Będzie stała teraz pośrodku zakładu sama, samotna. Nikt do niej nie podejdzie, nikt jej nie uruchomi, nikt jej nie popieści. A przecież maszyna to coś więcej niż tryby, niż śruby, niż chłodziwo. Maszyna czuje, panie Smółko. Maszyna ma serce. To serce, które teraz chce pan przebić.
Nie no, niech pan tak nie mówi, no.
Już nigdy więcej, panie Smółko, nie przytuli się pan do swojej tokareczki podczas przerwy. Nie zaśnie pan tam zmęczony podczas przerwy.
No a pan nie obudzi mnie jak zwykle kopniakiem, nie? I każe wracać do pracy.
Tak, już nigdy gorący wiór nie strzeli pana w oko, a pana siarczyste, robotnicze przekleństwo nie rozkwitnie pod dachem fabryki jak piękny, cudowny kwiat.
No. Nie no, proszę przestać.
Ale skoro chce pan odejść, skoro chce pan zapomnieć o nas wszystkich, nie umiem, nie potrafię, nie jestem w stanie pana powstrzymać. Niech pan idzie, niech pan zapomni o nas, o swojej robotniczej fabryce, o ludziach, którzy myśleli o panu ciepło, którzy panu pomagali wtedy, kiedy było panu niełatwo. Trudno, skoro tak ma być, niech pan odejdzie.
Nie. Dobrze, zostaję.
Słucham?
Ja chcę zostać. Będę tu pracował. Nie pozwolę, żeby ktoś dotknął tej mojej maszyny i ją zepsuł.
A widzisz, mój synu, zbłądziłeś, zbłądziłeś. Słyszysz? Słyszysz te maszyny? Wzywają cię fabryczne hale. Wracaj do hal, synu.
Wybacz mi, ojcze dyrektorze.